Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski dripowe. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj będziemy sobie odtwarzać looki ze strony głównej, z pamięci, patrząc na nie 10 sekund. Ten pomysł dostałem w społeczności, więc pozdrawiam cię, osóbko, która mi go dałaś, tak? Spróbujemy go odtworzyć jak najlepiej. Już kiedyś nagrywałem filmy, że odtwarzam looki osób z topki. Na drugiej, trzeciej i czwartej karcie mam włączone strony logowania, tak? I tam są looki, więc teraz szybko patrzymy na jedną. Tu jest jakaś normalnie sex musty, dobra, tutaj jakaś kurtałka założona w panterkę, tu czarne, czarne, la la la, włosy jakieś tam, dobra, oczywiście nie zapamiętam tego pewnie i standardowo nie będę zmieniać twarzy, dlatego że ja mam bardzo słabą pamięć, wy już mogliście to zauważyć, ja mam strasznie <laughs> słabą pamięć, więc chciałbym po prostu to zrobić jak najszybciej. Tutaj wydaje mi się, że te włosy są podobne, bo na pewno to nie były tamte włosy, ja wiem o tym, ale te są ładne i ładny odcień wybrałem. Akcesoria, nakrycia głowy. Miała jakąś taką opaskę, taką jakąś na głowie chyba czarną. Dobra, tu są jakieś opaski, tu jest jakaś czarna opaska, zmieniam szybko jej kolor. Idę dalej, póki pamiętam, na pewno też miała, okulary miała, chyba jak Czuks. Takie jakie... <laughs> Nie, to nie były chyba te, dobra. Ale miała jakieś takie trójkąty, ja tutaj widziałem, chyba. Wydaje mi się nawet, że to mogły być te, ale nie jestem pewny, dobra, o Jezu, jak to wygląda, dobra, czarne, czarne. To zostawię białe obramówki, bo ja nie mam pojęcia, jakie obramówki mogła mieć. I teraz, to nie były sukienki na pewno, to były w odzieży wierzchnej chyba będzie coś takiego, taka panterka, jeśli się nie mylę, o, tu jest jakaś, ale to długa to nie. Urdibele, gdzie to mogło być? Ogólnie ja jestem ślepy, ja po prostu zostaję to coś. Tylko wydaje mi się, chyba, na pewno mi się źle wydaje, że to było ciemniejsze, więc trochę to przyciemnimy. I teraz, ona na pewno miała jakąś sukienkę taką przylegającą, to mi się udało zapamiętać. Tylko nie wiem, w jakiej to kategorii powinno być. No to spódnica to na pewno nie była. Leśny i robienie luków. No, kiedy Leśny próbuje zrobić luka, a ja tutaj wchodzę raz na pół roku. Ja tu znajdę tą sukienkę przylegającą jakąś. Moviestarplanet, moglibyście trochę pousuwać tych ubrań, wtedy by mi się łatwiej luki robiło, a nie. No masakła, masakła. Dobra, byłem w złej kategorii, bardzo mądrze. Ona nie miała takiej długiej narzutki, na 100% nie miała długiej narzutki. Ja mam nadzieję, że wy mi to wybaczycie. Ja obstawiam, że ta narzutka była gdzieś dotąd, tutaj o, ale po prostu jej nie mogłem znaleźć, więc no po co mamy tracić czas i w ogóle. O, ho, ho, nie.
Ona wyglądała na początku idealnie, ale jak ją ubrałem. A może ona jest tą, tylko ja myślę, że ona nie jest tą, bo to wyglądało trochę inaczej, bo ta panterka była krótsza. O, to jest mądre ten domysły leśny. Już w sumie kompletnie zapomniałem, co ona miała tu na dole, bo szukałem tej góry tak długo, że cała reszta mi wypadła z głowy kompletnie. Coś mi świta, że te buty były tak do połowy tej długości, ale nie wiem jak długie. Może ja się boję spojrzeć później na tą stronę logowania. Ten look jest okropny. Dobra, ja go skończyłem, dobra? Wiedziałem, wiedziałem widzowie, tylko to jest po prostu tak oszukane, że ja nie wiem, ja w ogóle nigdzie nie umiałem znaleźć takiej tej, a ona miała właśnie taką w panterkę, wiedziałem, że będzie taka <laughs> a u mnie ta narzuta jest tak obrzydliwa. Ta sukienka była dość podobna. Kabaretki też miała. No właśnie wydawało mi się, że miała jakieś wyższe buty, ale nie wiedziałem, że aż tak wysokie. I nie wiem, skąd ja wziąłem te trójkątne okulary, bo ona <laughs> miała okrągłe. Ale chociaż zapamiętałem, że miała jakieś okulary i górę też zapamiętałem. Ej, wydaje mi się, że włosy trafiłem te same, tylko nie wiem, skąd ja różowe wziąłem. Ona miała takie brązowe, ale trafiłem te same, więc nie było najgorzej. Dobra, ja jeszcze mam dwie zakładki odpalone z lookami z głównej, bo tam się nie wyświetla jeden look, więc teraz druga szansa dla leśnego, może tym razem wyjdzie lepiej. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, 3, 4. Uuu, co to za look? Nie, no tego to już w ogóle nie zrobię. Kremowy kolor, czerwony kolor, kremowy, czerwony, kremowy, czerwony, trampki, coś tam, coś tam. Długie, kremowe warkocze. Oni sobie chyba żartują. No gdzie są te kremowe, długie warkocze? Przecież ja nim je znajdę, to już zapomnę wszystko inne. Halo, gdzie są długie kremowe warkocze? Długie kremowe warkocze. Długie kremowe warkocze.
5 hours later.
Jestem już na 20 stronie, gdzie włosy zaczynają wyglądać coraz gorzej. Ja wątpię, że tam będą te długie kremowe <laughs> warkocze. Może ja się po prostu poddam? Właśnie, w upięciach, to jest myśl. Wiecie co? Ja wiem, że to nie były te włosy, ale ja się poddaję, ja nie znajdę tamtych, tu jest tak dużo stron. Ja jeszcze muszę w ogóle inne rzeczy do tego dobrać. Ja coś czuję, że ja pozapominam, naprawdę. Ona miała jakąś czerwoną maseczkę i to nie było to, bo to była bandama. Ale ta jest nawet ładniejsza, więc ją po prostu wezmę. Tak, miała czerwony, ale jaki to był odcień? No tego oczywiście nie pamiętam. Chyba taki krwisty, chyba tak. Na razie niech będzie to. Idziemy w topy. Ona miała taką jakąś z naszywkami chyba? Na pewno miała trampki, buty. Ej, w obuwiu były jakieś fajne trampki, a może je po prostu wezmę. One są spoko. Miała skarpetę jedną. To jest to.
Tak mi się wydaje. Spodnie, spodnie, spodnie. No spodnie to ja nie mam pojęcia, jakie ona miała. Dobra, jednak miała te spodnie, bo ta skarpeta była na spodniach. Chyba że się mylę, kurdibele. Teraz to może być bait taki trochę, bo mogę się mylić, ale zaryzykuję po prostu ze spodniami z wbudowaną skarpetą. Tak, będzie wbudowana skarpeta, a kolor ich zmienię sobie na jakiś tam kremowy, nie wiem, jaki tam dokładnie był kremowy. Wydaje mi się, że mógł być taki. Ja już nawet nie pamiętam, czy ta skarpeta była czerwona, czy ona była biała. Ja chyba zostanę z białą, bo wydaje mi się, że mogła być biała. Ja już nie pamiętam, co było <laughs> kremowe, a co było białe. Naprawdę się pogubiłem. Dobra, buty sportowe. Czy trampki to buty sportowe? Najwidoczniej tak, chociaż wątpię. Może ona wybrała te trampki, które były domyślnie czerwone i dostała przez to inspiracji na czerwony. Dobra, nie wiem. Niech one po prostu sobie <laughs> będą. Wydaje mi się, że to nie było to, ale nie wiem, jak długo będę musiał szukać takiej tej kurtałki z naszywkami, więc na razie tą wybiorę. I coś się boję, że jedna z tych rzeczy, albo kurtałka, albo spodnie były czerwone, a nie kremowe, ale no oczywiście już sam nie mam pojęcia, które. I koszulka akurat wydaje mi się, że była czerwona, ale jaka to była koszulka, to nie wiem. Nie pamiętam kompletnie, jaką ona miała. No na pewno nie taką. Myślę, że taka z krótkim rękawkiem. Dobra, jak nie wiem, jaka to była koszulka, to po prostu wezmę taką zwykłą, no bo bez sensu szukać czegoś, a nawet nie wiedzieć, czego się szuka. Ja jeszcze poszukam tych upięć. <laughs> Halo, o co chodzi? Co to są za fryzury? Nie. Dobra, udało mi się chociaż znaleźć bandamę. Niestety oczywiście nie znalazłem tamtych włosów. Tak, dokładnie. Ona była cała czerwona, albo nie. Zaryzykujmy. Albo nie, nie ryzykujemy. Cała czerwona i teraz sprawdzamy. No i źle zaryzykowałem. Ale miałem rację! Buty były te trampki i one były w odcieniu właśnie tego czerwonego, które były w oryginale. Skarpeta była biała, ale tutaj paseczek na skarpecie był czarny. Ja nie wiem, czemu dałem kremowy, nikt nie daje takiego paseczka. Spodnie były kremowe. Ej, nie wierzę. Nawet trafiłem z tą narzutką, tylko ona zmieniła kolor tych dodatków na narzutce na czerwone i chyba nawet podkoszulek mi wyszedł, jeżeli się nie mylę, ale podkoszulek jest mega podobny. Tutaj dodatku zapomniałem. Bandama była identyczna, ale oczywiście no nie wiedziałem, czy miała te na sobie, czy nie, a włosów kompletnie nie umiałem znaleźć i ja dalej nie wiem, jak ona je znalazła, ale no sam wiedziałem, że to nie są te włosy, no myślałem, że one ogólnie będą większe, nie wiedziałem, że to upięcie jest takie małe, ale no i takich nie umiałem znaleźć, więc no wydaje mi się, że ten look mi nawet wyszedł, tylko jakbym te włosy zmienił. Przechodzimy już do ostatniego, trzeciego looka z strony logowania, tak dokładnie. Okej, przechodzimy już do ostatniego looka, patrzymy na niego 10 sekund. Uuu, jest zielony, dobra, jest zielony, ja tutaj przyglądam się. Skarpetki, trampeczki, kabaretki, sukienka, rude włosy, okulary, które mam chyba na sobie. Dobra, cały zielony look. Dobra, ja po prostu wezmę byle jakie. To jest mój Patent, żeby nie zapomnieć. Będę wiedział, że były krótkie włosy, ale trochę inne. Dobra, to na pewno jakaś czapka. Sukienka, sukienka ta, na 100% ta. Trampki. Trampki były chyba nawet te. I skarpetki inne, jakieś krótkie. Kabaretki, kabaretki, tak, przypomniało mi się. Kabaretki były również inne od tych, które mam na sobie, bo one były z takimi mniejszymi dziurkami. To ja je poszukam, dobra, to w rajstopach. I jeszcze okulary, właśnie, jeszcze okulary, przypomniało mi się. Ten na zielony, żeby pamiętać, że tam większość była zielona, a włosy były rude, żeby nie zapomnieć. O, <laughs> dobra, ten rudy na razie jest brzydki, my to zaraz zmienimy. I co ja chciałem zrobić? A, dobra, no widzicie, już bym zapomniał, ale dobra, ja pamiętam nadal. Okulary, okulary? Okej, okulary. Leśny nie umie mówić ry. Tak. Ej, to nawet mogły być te, tak szczerze. Tylko, dobra, już możemy zacząć zmieniać ten look na taki bardziej, jak wydaje mi się, że on powinien wyglądać. Jakie te włosy mogły być? Wydaje mi się, że one były bardziej proste, ale no oczywiście nie jestem pewny, bo ja to wszystko mogłem źle zapamiętać. No i też myślę, że te włosy to były jakieś z pierwszych stron, bo ostatnio mało osób raczej zagląda na te dalsze strony włosów, bo no one są dużo brzydsze. No porównajmy sobie, nie wiem, te włosy, te do tych z pierwszych stron. No widać różnicę, że te z pierwszych stron są bardziej starannie narysowane. Kurczę, no i jaki to może być? Dobra, niech będzie ten po prostu. Czapkę bardzo możliwe nawet, że ona miała z tym serduszkiem pokemonowym, chociaż też nie jestem pewny i też wydaje mi się, że właśnie miała taki kolor zgniłej zieleni, a gdzie ja go wybrałem, skąd ja go znalazłem, tego sam nie wiem. Aha, właśnie, byłem na złej zakładce, bo to na telefonie takie ładne są odcienie zgniłej zieleni. Wydaje mi się, że to bardzo prawdopodobne, że mógł być ten odcień. Skarpety. Trochę inne były, troszeczkę dłuższe, ale no, ciupinkę, ciupinkę. Dobra, ja po prostu wezmę te, one są nie dość, że ładne, to i wydaje mi się, że one mogły być. Czarne paseczki, bo chyba takie miała. I teraz zastanawiam się, czy ona miała te trampki, czy miała jakieś inne trampki. Oto jest pytanie. Dobra, ryzykujemy. Zostawiam te, które mam i 3, 4. No i jestem głupi, bo miała inne. Chociaż trafiłem z sukienką. Tak, wow, brawo Leśny, trafiłeś z sukienką. Aż tyle. Chyba nawet z kolorem trafiłem, co mnie zadziwia, albo pomyliłem się o dosłownie jeden odcień, bo są mega podobne te odcienie. Nie jestem nawet pewny, czy to jest ten sam, czy inny, chyba nawet ten sam. Czapeczkę pomyliłem, bo jednak nie była z takim Pokemonem, tylko jakimś ogniem. No i włosy, tak jak mi się wydawało. Pomyliłem odcień, tak, nie umiałem znaleźć dobrego odcienia, tak mi się wydawało, że go pomyliłem, a do włosów też kompletnie nie byłem pewny, więc no, możecie napisać, który look był najbardziej podobny, no i który wam się najbardziej podobał. Piszcie, czy chcielibyście więcej tego typu odcinków, no bo rzadko kiedy nagrywam coś innego. W ogóle ostatnio to były sami hakerzy, <laughs> więc Napiszcie, co wolicie oglądać. Pamiętajcie o konkursiku na włoski dripowe, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!